Na pewno zależy nam na tym, żeby jak najwięcej ludzi mieszkało na terenie naszej gminy, żeby tutaj płacili podatki, korzystali z naszych usług, ale też dzieci chodziły do szkoły, bo to jest też bardzo ważne w momencie, kiedy wyludniają nam się klasy, gdzie mało osób ogólnie myśli o zamieszkaniu na terenach wiejskich. Na tym nam bardzo zależy. Zależy też nam na osobach, które kiedyś musiały wyjechać z Kępic, bo nie było pracy, bo nie było mieszkania, bo nie było szans rozwoju. Teraz chcemy, żeby te osoby do nas wróciły i wracają. Mamy coraz więcej pytań od osób z terenu całej Polski, ale także z zagranicy, które chcą tutaj wrócić. To są też osoby starsze, emeryci, renciści, którzy kiedyś musieli opuścić swoje rodzinne strony, wyjechali za granicę, różny los się potoczył, a teraz chcą wrócić, bo kochają swoje rodzinne strony, bo marzą za tym, żeby tutaj wrócić i dlaczego im tego nie umożliwić? Mamy piękne tereny, dookoła Kępic są same lasy, sześćdziesiąt trzy procent gminy to są lasy, mamy świetne połączenie kolejowe ze Słupskiem, z Ustką, stąd miejsce Kępice jako miejsce na starość jest miejscem idealnym.